Przenosimy się do współczesności. Air Cocaine. Historia, która wstrząsnęła Francją, ujawniając kulisy przestępczego świata. Marzec 2013. Lotnisko w Punta Cana. Słoneczna Dominikana staje się areną zaskakujących wydarzeń. Prywatny odrzutowiec Falcon 50, maszyna do szybkiego przemieszczania się ponad granicami, luksus, synonim bogactwa i komfortu, byli wojskowi piloci, ludzie z przeszłością pełną poświęceń i honoru i 700 kg kokainy ukrytej w głębi samolotu. W 26 walizkach starannie zapakowanych i gotowych do drogi. Wartość? Ogromna. 20 milionów euro. Kwota, która mogła zmienić życie wielu ludzi. Największy przechwyt w historii Dominikany, spektakularny sukces lokalnych służb. Piloci twierdzili, że są niewinni, zaskoczeni i przerażeni sytuacją, w której się znaleźli. Nie wiedzieli, co przewożą, tak przynajmniej utrzymywali. Byli bohaterami wojennymi, szanowanymi weteranami, teraz stali się bohaterami skandalu, który obiegł cały świat. Sąd nie miał wątpliwości. Dowody były zbyt mocne, by je zignorować. 20 lat więzienia. Surowy wyrok za poważne przestępstwo. Ale to nie koniec tej historii. To dopiero początek. Brawurowa ucieczka. Ryzykowny plan, który zadziwił wszystkich. Łódź motorowa, szybka i zwrotna, wyspa Saint-Martin, karaibski raj, który stał się przystankiem w drodze do wolności. Powrót do Francji, do ojczyzny, gdzie czekała sprawiedliwość. Międzynarodowy kryzys dyplomatyczny, napięte relacje między krajami. Francuski sąd. Miejsce, gdzie miała zapaść ostateczna decyzja. Niższe wyroki, ale wina potwierdzona. Nie było już wątpliwości. Air Cocaine obnażyło słabości, ujawniło luki prywatnego lotnictwa, sektora, który wydawał się być poza zasięgiem prawa. Luksusowe odrzutowce stały się wbrew swojej pierwotnej funkcji narzędziem karteli, sposobem na szybki i dyskretny transport narkotyków. Kto by podejrzewał samolot, elegancki i nowoczesny, lecący do Saint-Tropez? Nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw. To opowieść o lojalności, o więziach, które wystawione zostały na najcięższą próbę, granicach prawa, które nie zawsze są jasne i oczywiste, i cienkiej linii między bohaterstwem a przestępstwem, trudnej do zdefiniowania. Sprawa do dziś budzi emocje, wywołuje gorące dyskusje i pokazuje, że przemytnicy, bezwzględni i zdeterminowani, wykorzystają każdą lukę w systemie, każdą słabość, by osiągnąć swój cel. Prywatne lotnictwo już nigdy, po tym skandalu, nie będzie postrzegane tak samo. Zmieniło się wszystko. Przemytnicy są zawsze niestety o krok przed kontrolą. To nieustanny wyścig. Air Cocaine to symbol, przykład nowoczesnego przemytu.